Cześć, Maciek z tej strony, witam serdecznie. Stwierdziłem, że nie mam dosyć i trzeba jeszcze w tym tego wieczora zagrać w jedno, znaczy, no kurde, no pociągnąć troszeczkę tą przygodę troszeczkę dalej, no. Troszeczkę tą przygodę troszeczkę dalej, tak, dobrze Maciek, dokładnie o to chodzi. Spieprzył mi się, ao! W ogóle, au. <laughs> Co to miało być? W sensie miałem na myśli, że troszkę mnie boli wszystko chyba, nie? Dobra, quarter, zwróciłem? Co ja tu robię? A dziwne. Jak ja tu znowu wróciłem? Tam było jakoś zamknięte. O! He! Dobra, poprawił mi się... Tak, wiem, mam młotek. Poprawił mi się stan psychiczny. Ej, czemu to wszystko jest... A nie, to by było już oświetlone wcześniej. W sumie nie potrzebuję teraz tej latarni. Ile mam w ogóle? Mam mało, niestety. No i po naszym młotku, niestety. Zamknij się.
Keep looking for it. It must be somewhere around here.
No, świetnie. Ej, to ja mam jakieś wspomnienia? To jestem jednym z nich, czy co, kurde? Nie czaję w ogóle. Co? Zawiewa mi tu strasznie podstawką amnezji, w sensie tą... Jezus Maria, w pytę! Tinderbox zebrałem! Ja pierdzielę, ludzie. Laudanum. Tinderbox. <laughs> Królik! <laughs> Dobrze jest, mamy królika! Dobrze, nalejmy sobie trochę oliwy i zaraz bierzemy królika i idziemy. Nie, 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 nie. Jestem uratowany. Królik jest mój. Cześć, królik. Siadaj sobie tutaj. Ja sobie poszukam. No, nie ciebie. Cześć, Oj, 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 oj. Dobrze. Cześć, kochanie. Wysuń się. Wysuń się też. O, masz koszulę. Powinnaś być naga. Dobra, dosyć. Co my tu mamy? Notkę, notkę, notki są złe. Wow! Cześć. Dobra, kochani bracia i siostry, musimy to otworzyć. Nic tu nie ma, a tutaj też nic nie ma. Notka, sama notka. You need to have the code set to up, V down, X, Y, V, otherwise the machinery won't. The fools. O co chodzi? O, patrzcie. Szkoda, nie mogę tego rozbić, bo tak to bym mógł wyleźć na zewnątrz. A światło, które tam jest, sygnalizuje, że jest całkiem przyjemnie. Turu, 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 turu. O! Czy to nie jest to, co było?
Zapisane jako it won't budge? Huh, okej. Okay. Ale zaraz w ogóle, czekaj, jak się to otwierało? Poczekajcie. Journal? O, jest. Notes. Instructions. 5x1 5. 5x1 5. 5, 5, 5, 5. X. Ale zaraz, jeszcze raz. Jak? Da fuck. Zaraz, stop, sekunda, zaraz. J. Instructions. Aha, w ten sposób, tak? W sensie, że 5, a tutaj ma być 14. Dobrze ja rozumiem, czy nie dobrze? 14, to mamy 5, 5, 2, 2. Chyba zadziałało. No i ciekawe, co mi to dało. Ej, tu są znowu szyby. Ja to ostatnio rozbiję. Nie chcę wiedzieć. Pieprzyć. Idziemy dalej. I tu się teraz powinno coś otworzyć, tak? Jezus! Gdzie? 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 Mam iść. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Do jasnej cholery w pytek. God damn it. Czemu ty się nie otworzyłeś? Jezus! Hehehe. Cześć, patafianie. Okej, teraz pytanie brzmi, co mam zrobić? No dobra, wiem, że nie mogę na nich się patrzeć za daleko, a czy za długo. On teraz mnie znowu goni, nie? Zaś w mordę! No to co ja mam teraz zrobić? W sensie, no, nie rozumiem w ogóle, jak mam otworzyć... Ja wiem, że muszę tu wejść, ale jak? Czemu to się nie otworzyło? Dlaczego to się nie otworzyło? To się powinno otworzyć! Wypad! Wypad pan! Otwórz się do pyty konia! Znaczy nie, że... Zniknął? No jest tam! Nie da się tego teraz poprawić! Ała, dobrze, bij mnie, dokładnie o to chodzi w tej grze. Masz mnie bić, tak, tak. Świetnie. Jasnej cholery. Zachciało się wam amnezji, mi też się zachciało. No, dobrze. Dokładnie, dokładnie tak. O, I have to carry on, I know. Ale nie mogę carry on, jeżeli nie wiem, co mam zrobić. Dzień dobry. O, wylazłem. I co? I teraz muszę to od nowa... Nie, no to zrobione już jest, tak? No tak, działa. No dobra. Okej, spoko. No to dobra, okej, rozumiem. Tak, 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 nie.
Ech. No dobra, wracając do tematu. Tu mam wszystko już zrobione. Tu jest jeszcze jedna szuflada, której chyba nie otworzyłem. Tutaj wszystko jest, królik tam se siedzi. No to jak ja mam teraz otworzyć to? Tutaj. To mi się chyba zepsuło. Powinno się to otworzyć. Może to przez to krzesło? Dokładnie tak, wyłącz mi się jeszcze latarnią. Tak, tylko na to o. O! Chyba chodziło o coś w tym stylu. Gdzie jest królik? Co ja z nim zrobiłem? Zostawiłem go tam. Oj, króliczku, nie martw. Nie, no co z nim zrobiłem? Zabiłem królika! Zdarza się. Nie, żebym się tym przejął jakoś szczególnie. Królika czy zająca? Jak zwał, tak zwał. Dobra, z czasem jak stoimy 5, 6, 7 minut już? Kiedy? When? Dobra, jesteśmy w tej niezbadanej starej części za...
Henry, you look a bit nervous.
No nic dziwnego, że wyglądasz trochę.
I've heard stories about this old side of the castle.
Well, what kind of stories?
Actually, they're more like rumors than stories. A lot of folk have said that no one has entered this place for many years, and they also say that if you do, you should be afraid.
No, świetnie.
And why is that?
No koniec! Czemu mi nie powiesz? Czemu mi nie powiesz, dlaczego mam się bać? Znaczy no, domyślam się dla... O Jezus, jeszcze takie tunele. Chyba coś się dla mnie otworzyło. No ale nie mam innej drogi wejścia, także... Pewnie się ze mną teraz zamknie. O, nie zamknęło się. Do jasnej cholery. Kto zaś wpadł na pomysł nagrania tego customa? Pewnie, że ja. Dobrze, Maciek! Dokładnie o to chodzi w twoim życiu. Żebyś wchodził do jakichś dziwnych gier i się ich bał. Come on. Byś się człowieku ogarnął wreszcie, a nie. Trzeba się ogarnąć któregoś dnia. W życiu musi być taki moment, że stwierdzasz, że musisz się ogarnąć i powinieneś się wtedy ogarnąć, a nie. No właśnie. Tak to ze mną jest. O.
I heard that a long time ago, the castle's old owners used to perform their sacrificial rituals, and after their deaths, a permanent presence of evil has stayed flowing in the air.
Aha.
And so I've heard too. That's why we need to stay together. I'm sure that the four of us can and will remove any obstacles we'll meet along our way to the old castle dungeons.
Świetnie. Weszło nas czterech, bo mogą być tutaj elementy, które trzeba będzie usunąć. Tak. Gdzie jest pozostała czwórka? Zadam pytanie. Gdzie oni? O, jaka książka! Patrzcie, metalowa książka! Tak! Przyda się. Będziemy ją slapać po dupie każdego potwora, który się pojawi. Ale tu się żaden nie pojawi, coś czuję. Ale słyszeliście ten slap, który wydała ta książka, jak ją wrzuciłem? Czekajcie. Może to mi się uda powtórzyć.
<laughs> Słyszycie ten slap? Dobra, nieważne. O, otwarte. Hello. Nikogo tu nie ma. Przykleiłem do świecznika. Dokładnie o to mi chodziło. Cześć, kochanie. O, nie ma ciebie tutaj, kochanie. Tutaj jest... O, dzień dobry. O. Okej, w tym pomieszczeniu oficjalnie nic nie ma. Dziękuję. Proszę. Bierzemy naszą ciężką księgę. O, mogę ją odsuwać. Tam się chyba jakoś... A, nieważne, nie pamiętam, jak się to obracało, gówno. Chodź, kochanie. Nie strasz mnie! O Jezus. No dobra. No to wejdźmy. Co to jest? Ja czemu to jest zablokowane? Ja tędy nie przejdę, no. Tędy muszę przejść, tak? Tędy. Typy, typy. To przejdźmy tędy. Ała! Już nie zeskoczyłem z takiej ogromnej wysokości, żeby musiało mnie to zaboleć. It won't budge. Okej, jeżeli to it won't budge, to znaczy, że coś przez to się zaraz rozpieprzy. A ja nie mogę nic tam rzucić, bo tu nic nie ma. Świetnie. No musi się to rozpieprzyć, bo inaczej nie przejdziemy. Okej, no chyba, że znajdę klucz. Typy, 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 książka, książka, książka. I jakaś kapsuła czasu. Zobaczmy kapsułę. I never wanted this to happen, none of us did. It was not our intention, we just wanted to earn power to help those... Okej, czyli okazuje się, że coś niedobrego się stało, tak? Jezu, znowu! Co tym razem? Gdzie się teraz obudzimy? Woda! Okej. No to wszystko jasne. No to co ja teraz zrobię? No... Dokładnie. Mhm. Może on sobie pójdzie stąd. Nie pójdzie. Żyje! He, he. Taki śmieć jak ty nie ma za grosz szans, żeby mi zagrozić. Dobra, kochani. Biegniemy. So we run now, run now. O, żyję. He, he. No świetnie! Zablokowane drzwi. Mhm. Tak. <laughs> Przykleiłem chyba do sufitu. Chyba się aż zdziwił ten potwór, jak to zobaczył. Nie chwycę tego. Okej, to będzie hardcore. Hardcore, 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 hardcore. Hardcore, hardcore, hardcore! Żyję! Yes, bitch! To był swag taki dla mnie. Trochę. Troszeczkę. Taki minimalny swag, że mi się to udało zrobić. Zresztą ta okrutna bestia mnie tutaj widzi.
Idź sobie tam. Wredniaku, ty potworny. Ja muszę zejść tam, bo tam jest oliwa. Oliwa mi się przyda. Zejdźmy. Jezus, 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 Jezus. Żyję, nie żyję, nie żyję, nie żyję. Dobrze. He, he, udało się. Dobrze. Na tej beczce chyba nie ustoję, nie? Coś mi się tak wydaje. Ten potwór jest jakiś taki malutki, bo ja go w ogóle... W sensie nie no, nie widzieć to w sumie nic dziwnego, że go nie widzę. Dobra, uda się, uda się, uda się. Wskakuj, wskakuj! Jest! No i co ja teraz zrobię? Czy ja tu cię chwycę, kochanie? No dajżeś się chwycić, no. Mogę cię podnieść? Mogę. Dobra, mam problem w tym momencie. On będzie mi musiał chyba palnąć, nie? Ja ze szpytę! No jak won't budge? Miało budge! Czemu nie budżnęło? Laundanum, laundan dan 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 dan. Czemu takie głupie nazwy myślałem dla... O! No tak. Good morning! Wreszcie jakoś jasno chociaż się trochę zrobiło. W tym creepy miejscu! Żyję. Hehe. Jak mógłbym nie żyć? Żyję. Dobrze. O, jeszcze Laundanum. Zobaczcie, jak nas hojnie nagrodzono. Jezus! No gobarte! No zabił mnie. No i świetnie. You have to carry on. Ludzie, jak ja mam carry on, jeżeli tak... Nie, dwa razy już chyba dzisiaj zginąłem, nie? Przepraszam was, przepraszam was, kochani. Poradzimy sobie z tym. Uwierzcie mi. Jest tu ten potwór dalej? Jest! Tam! Miało cię już tu nie być, ty bestio! To gdzie on w ogóle jest? Miało go nie być! Jezus! O, żyje. No to ja nie mam nic, żeby się jakoś przetransportować tam. Tam muszę wejść. Aha, dobra, czaję. No to wszystko w takim razie stało się jasne.
Tylko musimy tam jeszcze wejść. O, weszliśmy. Czemu ja tego wcześniej nie zauważyłem? Heh. Dzień dobry. Pozbyłem się tego sukinsyna obsranego. Nikt nie dorówna mojej potędze. Potędze posępnego czerepu. Czy jakiegoś tam innego czerepu. Brzydkiego czerepu. Hop, hop. Szafa pusta. O, kochane. Londonum! Chodź, jest, dziękuję. Zobaczmy. I'm getting sick of Francis bossing us around. I can't understand how the others can be so content with the way he acts. That's no good, arrogant bastard. <laughs> Okej, no świetnie. Koleś myśli, że ta... Jezus Maria, w dupę! Dobrze, tak mnie strasz. Tak ze mną graj. Mhm, dokładnie. No nie gadaj, że będę musiał też tutaj zejść. Do jasnej cholery. Jak z czasem stoimy? Ja już chyba skończę. Nie, nie mogę skończyć, jest jeszcze za wcześnie. Ajajajajaj. Ej, nie ma go tu. Heh, dobrze. Nie ma tu potwora. Hehe. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że go tutaj nie ma. Tam nie podejdę. <laughs> Dziękuję. No może stamtąd wybiec. To było bardzo nieprzyjemne, jeżeli otworzyłbym drzwi. Czy mi się wydaje? Czy on tu właśnie przylazł? Dobra, biegniemy. Jedyna opcja jak dla mnie. Dzień dobry. Chyba mnie nie widzi. To dobrze. Pa, słyszy mnie po wodzie ten zasrany sukinsyn. How? Dokąd teraz? Gdzie ja jestem? Co tak chlupoczę dookoła? Gdzie on jest? On jest tam? Chyba tak. O! Okej. Chyba się tu dobija. A tam jest jakaś dźwignia.
Ała! Jak on mnie może bić? Kiedy stoję na kartonach. No nie możesz mnie... God damn it. No to było niesprawiedliwe. Stałem na kartonie i mnie walnął. To jest oszust, taka prawda. Oszust, dziękuję, proszę, dziękuję, proszę, dziękuję. Proszę. Okej, mamy mało czasu. Mamy mało czasu, mamy mało czasu, kochanie, mało czasu mamy. Hej! At the other side of the wall, dobra. Ała, więc biegniemy, to boli mnie bardzo. Dobrze, to jest niefajne. No dobrze! Dokładnie tak. Dokładnie tak! Ah! Kurde. Szósty raz już ginę w tym customie. Ech. Dobra, mam nadzieję, że ta drabina dalej tam będzie, jak tam pobiegnę. Mam nadzieję taką, mam, przepraszam, mam nadzieję, ma tak być, ma tak być, ma tam być. Ja tak mówię, więc tak musi być. Dziękuję, proszę, dziękuję. No gdzie jest ta drabina? No i jej tu nie ma. A nie, jest. Tutaj. <laughs> Cześć, drabinko. Świetnie! <coughs> Pierwsza gra, która chce mnie zabić. Prawie się zakrztusiłem przez to gówno. <coughs> Sorry. <laughs> Jezus. O.
As I climbed these ladders for a really long time, I began to realize what kind of mess I'd been thrown into. I had to press onwards in order to find out what had happened in this castle and its people, but most importantly, what was after me.
Tak. <coughs> Już to koniec. Aha, okej. To jest koniec chaptera pierwszego. Dobra, spoko. Fajnie. Czy coś. To ja wam w takim razie dziękuję bardzo za oglądanie pierwszego chaptera. Widzimy się w drugim, który jest już gotowy. Także... Tak, the end. Także dziękuję wam bardzo, trzymajcie się i cześć, cześć.